O, witam bardzo serdecznie. Kolejny projekt ukończony. Jak widać, projekt dotyczył krojenia silnika diesla trzycylindrowego z Kii. Widać trzy garczki, poklejona turbina. Wszystko się rusza. Zmiana geometria łopatek. Proszę bardzo. Trochę czasu to zeszło, ale opłacało się. Efekt jest całkiem fajny. Widać wałki rozrządu, pompę podciśnienia, termostat. Jak on się nagrzeje, to się otwiera, puszcza wodę na duży obieg, czyli na chłodnicę, koło zamachowe, rozrusznik, filtr oleju, bagnet, przepustnica. Oczywiście też się rusza. Jak się dotknie. Tutaj są też klapki. Może będzie widać? Coś tam widać. Klapki do dolotu. Pompa wtryskowa wysokiego ciśnienia. Zaraz będziemy tym próbować ruszać. Jest całkiem fajnie zbudowana. Jest wałek na mimośrodzie. Jak się obraca, to taki, nazwijmy to, tłoczek o zarysie trójkąta naciska na trzy zaworki i pompuje paliwo koło kompresor klimatyzacji, cały rozrząd. Jak widać, są dwa wałki rozrządu, dolotowe, wydechowe. Całkiem wygląda skomplikowanie, ale jak już się przy tym pracuje, to nie wygląda to tak źle. No dobra, ale na czym polega zasada działania diesla? To akurat się przyjrzymy drugiemu tłoczkowi. On jest teraz w górnym martwym punkcie. W tej chwili tłok jest w fazie zasysania powietrza. Jak się tam zawory otwierają. Tłok zawraca, zawory się zamykają i tłok zaczyna sprężać powietrze. I w momencie, jak już jest bardzo blisko górnego martwego punktu, ten wtrysk drugi daje dawkę paliwa, oleju napędowego. To powietrze jest na tyle mocno sprężane, że dochodzi do zapłonu wtryskanego paliwa i tłok idzie w dół przez zapłon mieszanki, zawraca i otwiera. I już tutaj widać, że zawory wydechowe się otwierają. Tłok wypycha spaliny i cykl zaczyna się od nowa.
Spalanie i wydech. I tak w koło Macieju. Pokażę Wam jeszcze z bliska, jak się otwiera zawór, w tym przypadku dolotowy. W tej chwili już krzywka za chwilę zacznie napierać na rolkę dźwigienki. Zaczynam obracać kołem zamachowym. Tłok idzie w dół i zawór się otwiera. Mam nadzieję, że tutaj to widzicie. I w tym momencie już się zamknął. Jeszcze raz Wam to pokażę tylko z perspektywy drugiego tłoka. Krzywka wałka rozrządu napiera na rolkę. Rolka dźwigienki powoduje otwarcie zaworu i widzimy, że oba są tutaj otwarte. I dalej obracamy tłokiem. Tłok zaczyna zawracać, a zawory się zamykają. I w tym momencie, jak już tłok zawraca, jest przy górnym martwym punkcie, jest wtrysk, zapłon. Tak jak wcześniej powiedziałem, dochodzi do ruchu tłoka. No to byłoby na tyle z moich wypocin. Będę wdzięczny za komentarze, ewentualnie pytania, jak będę mógł, to odpowiem. No cóż, tu jeszcze więcej można powiedzieć. Dzięki wszystkim, którzy dotrwali do końca. Mam nadzieję, że się podobało. Jak będziecie mieli pomysł, co następnego można pociąć, to spróbuję spełnić. Jak mnie zainteresuje, to może też nagram coś podobnego. Trzymajcie się cieplutko, cześć.